<laughs> Jak scena z horroru. Jakiś pan w kapturze za wami patrz, z telefonem goni was. <laughs> Uciekacie. Słuchajcie, spierdzielamy stąd. Trochę żeśmy przemokli. Idziemy po kawę. Już
O kurwa. No to ja będę w domu, to ten, jak to się nazywa?
bardziej zalać tego nie możemy. Zobaczcie. Choć miałem kurtkę, ale ta kurtka się nie zapinała.
To ci pokombinuję coś. Zadzwonię do chłopaków z Borów, może
Jest problem. <laughs> Trzeba kupić miód.
no, w kontakcie jesteśmy. Okej. Ja w środku dzisiaj w majtkach robię, wiesz.
Tak, że...
One są cięższe niż moja waga.
<laughs> Będziemy dzisiaj tu na golasa robić. Siemano, zwierzaczki. Trochę przejechany jestem, bo w ogóle pogadamy sobie w ciągu dnia. A co tu, zostawiłem wana otwartego, bo dzisiaj byłem. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Dajcie mi się tylko jakoś spakować. Muszę zabrać elitę do szkoły. Zabrać talerzyki z wczoraj po cieście. Wszystkie brudne chusteczki, bo smarkam jak, wiecie, <laughs> jak chory, bo chory trochę byłem i znowu będę chory, bo wczoraj w deszczu żeśmy siedzieli na dachu i to właśnie będę wam opowiadał. Do tego karta SD siadła. Wszystko, co nagrałem, po prostu się wykoleiło, nie pozwoliło mi tego zgrać na komputer, nie czytało w ogóle karty. Co za dzień wczoraj, powiem wam szczerze. Więc niestety nie mogłem niczego ulepić, bo po prostu nie miałem z czego. Więc ja pójdę dzisiaj na ten dach, jeszcze raz wam wszystko opowiem. Pogoda trochę lepsza, mam nadzieję, że będzie w ciągu dnia, bo musimy skończyć obróbkę. Dajcie mi chwilę i pogadamy zaraz. Cześć, miłego dnia. Wsiadaj! Zaraz. Księżniczko, teraz ty z tej strony wsiadasz.
Co?
Teraz ty z tej strony, czy Maja z tej strony?
Co ty mówisz?
Do ciebie mówię, księżniczko. Co ty mówisz?
O czym ty mówisz?
<laughs> Księżniczko.
Co?
Do ciebie mówię.
Co, ale o czym?
Teraz ty tu siadasz, czy Maja? Została prośba.
Maja.
Maja? A Maja tu siedziała wcześniej?
Nie, ja siedziałam.
To teraz Maja tu siedzi. Dobrze. <laughs>
Camera, get in there. She won't get in. So what the hell? Where's my toast? For God's sake, get me out of it.
Let me get run for it.
I don't even know where I put it. Don't get the plate with it though. I don't even know where I put it.
I made it before that.
Okay, wait. Oh yeah, today we have to talk about the bike. Oh. I don't even know what we're going to say.
Działa? Działa. Dobra, słuchajcie, córy odwiezione. Ja muszę kupić miód. <laughs> Pogoda jest po prostu what the fuck, nie? <laughs> Naprawdę, uwierzcie mi, wczoraj cały dzień padało, my żeśmy na dachu walczyli, bo nas zalewało, słuchajcie. Ten dach cały czas ciekł. My tam ścian wcześniej nie mieliśmy, to my nie widzieliśmy, dlaczego te ściany są. Przez prawie tydzień walczyliśmy z tymi ścianami i potankowaliśmy je i tak dalej, bo myślałem głównie, że one przesiąkają z zewnątrz i że nie mają po prostu zwyczajnie DPC. Muszę wyjechać, tu mnie ktoś przepuści. No ale to nie jest koniec problemu. Zaczęło padać wczoraj i nagle przychodzimy rano, a tu wszystkie ściany pozalewane, słuchajcie. Ła Boże! Zacząłem rozbierać obróbkę dookoła, otworzyłem dolny pas, drugi dolny pas, góra, LED, ja to wszystko wam pokażę, no po prostu dom wariatów, to trzeba było zdecydować, żeby to zerwać. Nie, bo to jest takie ratowanie jakiejś szopy, która po prostu była wybudowana przez jakiegoś kowboja, nie? Tyle wam powiem. Więc ja naprawdę robię tutaj cuda, żeby ten dom wyglądał jak dom. Ta szopa wyglądała jak dom. O, tak może. <laughs> Zobaczymy się za chwilę, to wam wszystko opowiem. Let's go. Co to jest? Setka? Co to jest? Setka, tylko tak oszukują zawsze. Dobra, słuchajcie, powiem wam tak. Wczorajszy ratunek dachu pomógł, bo to wszystko dosycha, ale już nie mamy płynących kałuż, bo to, co wczoraj tu było, to możecie znaleźć na TikToku. Tu nam wszędzie normalnie płynęła woda. Wszędzie, wszędzie. Wszędzie, gdzie nie spojrzeliśmy. Więc ja szybko wyjdę na zewnątrz i wam to pokażę, bo muszę spieprzać, mam wycenę. Ale piękna piosenka.
Sting. Słuchajcie, więc drabina jest? Jest. Jest bałagan jeszcze od wczoraj, normalnie żeśmy w deszczu pracowali. Powiem wam, co tu się wydarzyło. Cały ten pas tutaj, wszystko podniosłem. Okazało się, że membrany w ogóle nie ma, a pas to jest tylko taki króciutki, zagięty do środka. Podnieśliśmy pas, obłożyłem go dwa razy szeroko, wysoko, więc teraz z membrany, jak nawet woda będzie chciała spłynąć, to spokojnie nie zrobi nam, naciągnęliśmy ją po drugie, więc ta woda wpada do rynny, co nie? Druga rzecz. Cała ta obróbka bokiem, którą muszę tu wypełnić, to była tragedia, słuchajcie. Batony były wystawione na granicę dachu. Membrana była zwinięta też tak tutaj i tak delikatnie zaprawą było zrobione. To może wyglądało dobrze, ale to przesiąkało, moczyło drewno, moczyło membranę i cała woda po prostu wpierdzielała się do środka. Tu były takie korytarze wody. Szok. Tamten LED oberwany, tamten LED był oberwany. Wszystkie te LEDy obstawiałem na nowo. Obrabiałem je tak samo, żeby zaprawa pomogła tak naprawdę spłynąć wodzie po ledzie i out. Tu bok dodawany LED, tam bok dodawany LED. W środek, tu praktycznie wszystkie płytki dookoła, może kawałek środkiem były zostawione, wszystkie były wymienione. Tu jeszcze widzicie, to kolor trochę inny. To żeśmy pojechali do Portsmouth po dodatkowe płytki, bo było kilka pęknięć. Dom wariatów, słuchajcie, normalnie lało nam się po wszystkich ścianach. Więc obrobiłem i okno dookoła wczoraj. Ja tam wejdę teraz delikatnie oczywiście. Obrobiłem też i okno, obrobiłem dołem tutaj. Tu normalnie jak chodziliśmy, to LED był niedopukany, tu można było palce włożyć, nie? Także teraz na tą chwilę to wszystko wygląda solidnie, tu już woda tam nie będzie penetrowała ścian. Tu dołożyliśmy LEDa. Tu też dołożyliśmy LEDa w dół, bo tu była taka dziura, pamiętacie? Także obrobiłem to. No ile mogłem, tyle mogłem, słuchajcie. Chcę pomóc naprawdę temu dachowi. Tą membranę żeśmy popoprawiali. Tu muszę dzisiaj właśnie tą obróbkę skończyć, bo wczoraj już zaczęło się robić ciemno, więc muszę skończyć tak jak tutaj do samego dołu. Poprosić sąsiadkę, żeby można było wejść. Tamten bok tak samo obrobiłem, zagiąłem LEDa, dołożyłem LEDa, bo tam była też dziura, słuchajcie. Dom wariatów po prostu, zwyczajnie dom wariatów. Więc tak było mokro w środku, że to jest nierealne. To po prostu cokolwiek byśmy zrobili przed ścianki, to jak tak lało, to tam by gnój był po prostu. Także trzeba pierwsze co osuszyć chatę, bo fundament, dach, ściany. To są priorytety w środku, izolacja. Wiecie, jak to jest spierdzielone, to cuda możecie robić na kiju w środku i zawsze będzie problem. Tu trzeba wiatrak posadzić, bo <laughs> trzeba dosuszyć, bo trochę się też rogiem tu lało, nie? Wcześniej, nie? Także trzeba to dosuszyć. Tutaj jest, ale już nie jest tak mokro, nie? Właśnie nie jest mokro, tylko makabra. Ja zmykam, zobaczymy się za chwilę. Let's go. Dobra, dojechałem, słuchajcie, to jest chatka tutaj.
Nie wiem, co oni chcą, ale zaraz się dowiemy. Dobra, słuchajcie, więc chatka tak wygląda na razie. Jest taki plan, bo ten klient ogólnie to się ze mną umówił na wtorek, a później zadzwonił, że chce się jeszcze spotkać. Ta przybudówka zostaje, ale tu wszystko będzie podniesione do góry. Przód będzie zmieniony. Tak na szybko wam opowiem. Tutaj z boku też będzie dobudówka dwupiętrowa. I w środku wszystko, ale to wszystko, co widzicie, będzie zmienione. Garażu nie będzie, będzie przeniesione na prawo. Tutaj w środku to, co widzicie, to będzie kompletnie inaczej wyglądało. Tej ściany nie będzie. Tu będzie jeden wielki open plan. Dużo stali tak naprawdę, bo ktoś zostawił główną ścianę budynku i dobudował tutaj dobudówkę. Tam będzie dobudówka do tyłu i też bokiem. Sporo roboty, słuchajcie, naprawdę sporo. Kuchnia oczywiście, która jest, to wszystko idzie out. Kupili. Nie, zamknął mi, nie wyjdę. Co za gość. Więc ogólnie wychodzi na to, że pokażę wam przez bramę. Tutaj dobudówka będzie z boku domu. Też piętrowa. Czyli co? Cała główna kanalizacja, wszystko będzie musiało być przedirektowane. Nowe studzienki kanalizacyjne, gaz, elektryka, która jest teraz w garażu, będzie musiała być przeniesiona na początek budynku, bo tak myślę, że będzie najlepszą opcją już zaaplyować o to, żeby stworzyć nowe skrzynki na elektrykę i gaz. Cały dom oczywiście, kompletna elektryka, cały dom, nowa hydraulika, 3 łazienki, wszystkie pokoje. Ma tu być podobno 5 bedroom w sumie na koniec. Dobra, ja się żegnam z klientem, wracam do Adriana, musimy kończyć naszą robotę, którą mamy na tą chwilę. A jeżeli chodzi o tą, to on musi przemyśleć, czy w ogóle będzie miał takie fundusze, bo dałem mu wstępnie, ile to będzie kosztowało. Wyobraźcie sobie, że facet był kiedyś farmaceutą, teraz zajął się po tym, jak był kiedyś farmaceutą, softwarem dla farmacji, czyli aplikacją i mechanizmami, które farmacje się muszą posługiwać, żeby było im w życiu łatwiej. I korzystają z jego systemów. On już farmaceutą nie jest, a uzależnił wiele farmacji od siebie. <laughs> Zajebiście te. Kupił ten dom, zobaczymy, no powiedziałem mu, żeby zrobić mu taką kompletną wycenę, to niestety będzie trzeba się spotkać jeszcze raz, wziąć, ponieść jakieś koszta, bo ja takich rzeczy za darmo nie robię. To jest bardzo dużo pracy, to nie jest tak, że ja jednego maila napiszę i powiem, a tyle i tyle. Wstępnie ja mogę z klientem porozmawiać i powiedzieć, że jaki budżet trzeba przewidzieć na taki projekt, ale żeby to wszystko miało ręce i nogi, to trzeba siąść. Tak jak teraz w następnym tygodniu też będę jechał właśnie do tej klientki, którą widziałem w poniedziałek. Czy we wtorek? Poniedziałek. I ta sama sytuacja. Muszę z nimi siąść, będę już miał wstępnie przygotowany właśnie projekt materiałowy i będziemy sobie rozmawiać. Wracam na robotę. Miłego dnia wam życzę jeszcze raz. I co? I do zobaczenia za chwilę. Let's go.
Jestem sam na jardzie, słuchajcie. Nikogo nie ma, nie? I nawet forklift stoi na parkingu. Ekstra. Muszę kupić jeden kawałek, wiecie, izolacji, bo nam zabraknie. Więc szybko się zatrzymam. Klient już na mnie czeka, bo chce ze mną pogadać odnośnie dachu. Tragedia. Będzie musiał znowu zadzwonić do banku po kredytówkę. <laughs> Kupuję izolację i lecimy z tym. Let's go. Kupiłem Kingspana, czy tam Celotex, to wszystko shit ten sam. Wracamy, 39 funtów mnie skasowali za jeden taki. To chyba dobra cena, za 90. Więc uważam, że bardzo dobrą cenę zapłaciłem. Lecimy, bo miałem jechać bezpośrednio, ale stwierdziłem, że po co ja tu będę wracał za chwilę. Zatelefonowałem do Adriana i mówię: Adrian, ile tam tego potrzeba, jaki rozmiar? A on mówi: nie kupuj całego, bo tylko jeden pasek brakuje. Czyli ostatecznie nie zmarnowaliśmy tej izolacji nie wiadomo ile. Tam udało się włożyć większość. I co? I tyle. <laughs> Pięknie, co? <laughs> Lecimy. Nie zgubię? To jest specjalne narzędzie. Kto wie, co to jest? Pytanie do specjalistów. No. Proszę w komentarzach odpowiedzieć.
Do ubijania głowy.
Tak, do ubijania klienta. Płać! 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 Więc powiedziałem klientowi, że nie płaci mi za tą wczorajszą akcję, po prostu wziąłem na siebie ten benefit. Izolacja powkładana, musimy ją jeszcze tylko dopiankować, tak jak tutaj, żeby było już szczelnie, ale powiem wam raz, że konstrukcja mocniejsza, dwa, zrobiło się cieplej, nie widać nowych zacieków, w ogóle wszystko schnie. Tutaj róg był bardzo mokry, też schnie, słuchajcie. Trochę się kolory zmieniły te jego tankowania, no bo po prostu wszystko zostało zmoczone. Ale widzę efekt naszej pracy, wczorajszej ciężkiej pracy, słuchajcie. To wszędzie się tu lało, nie? To wszędzie się lało. Tu nie ma nawet grama wody teraz, nie?
No, nawet ten James tu kapało wczoraj i też nic.
Tak. Gdzie?
Słyszałeś to? <laughs> Pianka.
<laughs> Nie, to pianka.
To pianka chyba się układa z tym.
No. Nie, nie, wszystko jest okej. Tu był cały róg aż do końca mokry, nie? Też jaja, powiem wam szczerze. Jedziemy po kawę i musimy zająć się uzupełnieniem zaprawą dookoła. Zrobimy tutaj murek dookoła, żeby był pod posadzkę gotowy. Będziemy działać z tym, ze ściankami prawdopodobnie jutro. Let's go. Chciałem to nagrać, ale to będzie głupie, nie? To musiałbym teraz tak zrobić. <laughs> To jest zajebiste. I robię tak. Adrian. <laughs> Adrian jest tu, a ja jestem tu i nie mogę teraz wyjść. Adrian stoi na drabinie. Halo?
No.
Wypuścisz mnie?
Serio? Czy nie? Bo wyjdziesz, zaraz będziesz chciał wejść z powrotem.
Nie, ja nie jestem jak Albert. Albert tak ma. Ty, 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 ty. Ja mówię, chłopie, usiądź.
Wchodzisz czy wychodzisz?
Co jest kurde z tobą? On ty, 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 ty. Ma pierdolca, jak drzwi są otwarte, to ty, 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 ty. Dobra, idziemy tam zrobić pierwsze co na zewnątrz. Let's go.
A co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobrze, dobrze.
Chema, najczęściej to chema mnie interesuje. Nie podoba.
A, kuku. <laughs>
Bloch ekipa, tak?
No.
Oni, chłopacy.
Pozdrawiamy Bloch ekipę, chłopaków.
Właśnie, a chłopacy, jak to się nazywa? Ciągle jeden ten wstawiają, jeden tekst do swoich tych TikToków, czy na YouTube shorty jak wstawiają, to jeden tekst ciągle.
Jaki tak? Jaki?
No musisz spojrzeć sobie.
Rafał Budowlaniec.
<laughs> Nie, no takiego nie wstawiają akurat.
Jak to nie? To jeszcze nie tego nie zrobiliście? Chłopacy, musicie to zrobić. Jak uploadujecie wideo, to zróbcie hashtag Rafał Budowlaniec. <laughs> Update'cik numer 57, 8, 9, 10. Jesteśmy super zajebiści. Zaprawa jest dodatkiem. Z dodatkiem, który jest też bardzo ważnym elementem tej zaprawy. Akcelerator! <laughs> Frostproofer! <laughs> I to jest bardzo ważne. Ok? Więc jak dodacie coś takiego, to jest super. Może nie akcelerator do końca, ale frostproofer to jest super. Więc automatycznie robi się to szczelniejsze. Szczególnie na tych obrzeżach, gdzie to ma naprawdę robić robotę i nie przenikać do środka, więc my takie rzeczy teraz uszczelnimy. Tam góra naprawdę robi robotę, widzę, że wysycha ładnie. Także to nie powinno nam ciec już do środka. Let's go. Zaraz zacznie padać.
No wiem. <laughs> Ale wczoraj fart, że kurwa przestało padać, bo ta zaprawa jeszcze skończyliśmy, to jeszcze była mokra. A i wiesz co wczoraj zrobiliśmy?
Ale dzięki temu dodatkowi...
Znaczy, nie wiem na kogo to zwalić, ale zostawiliśmy wodę odkręconą na dachu.
Co ty? I całą noc woda lała. A ekstra. To jest dobry dowód na to, że nie cieknie na dach. <laughs> Jak się wam podobają moje ting-tongi? <laughs> Ting-tongi, mam talent do ting-tongów. <laughs> Ting-tong, ting-tong. Jadę po 3 pustaki, czy tam 2. Potrzebujemy, bo będziemy w środku jeszcze podmurowywać. Jest godzina prawie pierwsza, także coś tam zrobimy dzisiaj. Chciałem powiedzieć, że chyba wybiorę się na Neka w sobotę, także będę miał okazję skonfrontować się z niektórymi osobami. Bo wiecie, jak to jest. Oni wszyscy są tacy kurwa silni, jak siedzą po drugiej stronie ekranu. A później przyjdzie co do czego i pan X i Y powiedzą: Jezu, nie, ja to wiesz, ja żartowałem. <laughs> <laughs> Będą mieli szansę się zdeklarować osobiście. No nic, to jest realny świat właśnie, o to chodzi. A co niektórzy myślą, że realny świat to jest gdzieś tam w internecie. Spadaj. <laughs> Co? Nie wejdziesz.
Masz owoce.
O nie, dziękuję ci bardzo. Dostałem gruszkę. Lubię gruszki. Dobra, lecimy po zakupy. Let's go. Yep. Thank you. Mamy cement. Zaraz 4 piachy. I dwa bloczki. I wracam z powrotem. Dobra, słuchajcie, jest chwila. Tutaj już obrobiliśmy, tak jak widzieliście, wszystko jest obrobione pięknie dookoła z obu stron. Tam też z tamtej strony jest zrobione. Ta mieszanka z tym płynem naprawdę robi super robotę. Ta zaprawa jest taka trochę inna. Zresztą widzę, jak ona wysycha, ona jest bardzo mało przepuszcza wody. Więc proponowałbym dokładać tego środka do zaprawy, szczególnie jak obrabiacie takie elementy. Ja jeszcze do końca dnia mam zamiar tutaj podmurować dookoła i przygotować sobie starting point, jeżeli chodzi o ścianki, bo i to mam w planach robić jutro, więc mamy podocinane paski 6-centymetrowe, czy tam prawie 6 i takie sobie tu poukładam ładnie w poziomie i zrobię zarys ścianek za chwilę, także życzę nam powodzenia. Jeżeli chodzi o ściany, magia jakaś jebana, to tam wszystko schnie. Jak? <laughs> To jest po prostu wow, nie? Wszystko schnie. Pięknie. Jestem zadowolony. Let's go. Pochwalę wam się, że zaczęliśmy laser. Po pierwsze laser. Znaleźliśmy najniższy punkt, jest tam. Dodaliśmy tam z 1,5 cm na zaprawę. Wychodzimy praktycznie idealnie z wysokością progu. No i co? I zacząłem obstawiać tu, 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 wszystko oczywiście w kącie, żebyście nie zapomnieli, że takie narzędzie też istnieje na budowie. Więc kąt, kąt. Tu niestety lodówka mi nie wejdzie, bo myślałem, że zrobię prostą ściankę, ale gdybym chciał prostą ściankę zrobić w łazience, to niestety muszę się sporo odsunąć od tej ściany. To później może jak zdecydujemy z klientem, jeżeli nie będzie miał nic przeciwko, to może zrobimy to. Poza tym co? Lecimy dookoła. Dobra, pochwalić wam się należy, bo Słoneczko jest piękne, jestem happy z tego powodu, że możemy normalnie obrobić ten dach i on wyschnie. Także super, słuchajcie, kawał dobrej roboty z naszej strony. Od sąsiadki mamy obrobione. Te dachówki jakoś tak dziwnie stoją tam. Ale one co niektóre tak stoją dziwnie ogólnie, tak jakby nie do końca siedzą co niektóre, to dziwne. Ja tam jeszcze wejdę ogólnie, tam coś poprawię. Może przesunę dachówkę, bo tak jak stąd patrzę, to tak jakby jest, wiecie, duża dziura. Ale to nie jest problem. Problem najważniejszy jest rozwiązany, czyli obróbka, membrana, opaski, opaska rynnowa, także wszystko jest zrobione. Zostaje nam tylko pomalowanie, więc w następnym tygodniu jakoś tam pogoda ma być, będzie super, znajdziemy na to chwilę. Poza tym tutaj mamy, zobaczcie, co tu jest. Co tu jest? Co tu jest tutaj? Tu już mamy przygotowane. Jezu, co tu się włącza teraz? Aha, dobra. Tu mamy przygotowane już tak, jak te ścianki mają stać. Zrobiłem tam mały odstęp oczywiście na powietrze, na to, żeby cokolwiek się skrapało, nie skrapało się nam na ściankę. Nasza wylewka oczywiście tutaj będzie robiona, nie wiadomo czy jutro, czy nie, bo to wszystko zależy, czy zepniemy rury, bo mam zamiar tu położyć setkę, słuchajcie, pod brodzik, w określone miejsce, gdzie ma być odpływ. I tu chcę setkę spiąć na trójniku, na następnym trójniku do toalety i wystawić rurę, gdzie ten kibel docelowo ma być. Także taka praca na jutro i może jeszcze to wylejemy. Wylew. Wiecie, o co chodzi. Fajnie by było, gdybyśmy zrobili posadzkę na membranie. Super, do poniedziałku by nam się to usztywniło. Wow, by było, nie? Więc nie będziemy robić jutro ścianek. Zrobimy najpierw odpływy i zrobimy wylewkę. To jest nasza pierwsza kolejność, a ścianki to już jest tam bajka. Jeżeli chodzi o pomieszczenie, tak jak widzicie, te ściany jednak one będą trochę mokre tam dołem, ponieważ nie ma DPC, ale nie są już tak mokre górą, czyli wysychają. Jutro, jak znajdę chwilę, ale w poniedziałek zrobię te zastrzyki, ten materiał mamy, jest na miejscu, więc na razie po prostu nie chcę się rozdrabniać. Zróbmy to, co trzeba zrobić, najważniejsze. Jeżeli chodzi o wysokość posadzki, jesteśmy centymetr wyżej niż dolna krawędź drzwi. Wyobraźcie sobie, także klient wie, że tu w przyszłości, jak będzie wymieniał drzwi, wymieni na troszkę wyższe i będzie pięknie, nie przeszkadza mu to, tak naprawdę będzie mały stopień, drzwi się otwierają na zewnątrz, no problem. Z naszej strony na dzisiaj to już jest wszystko. Adrian sprząta jeszcze tam u góry po karpeciarzach, bo wyobraźcie sobie, że oni nawet nie pozbierali swoich kawałków, nie poodkurzali, w ogóle taki syf zostawili.
Nie, więc on to ogarnia już jeden worek zniósł, nawet więcej niż zniósł. Zobaczcie, co oni tu pozostawiali wszędzie wszystkiego w pokojach. To jest jakiś koszmar. Te kawałki do czego by je tu wziąć?
Bo one leżały po prostu, wiesz, bo na slajdach robią tak, że zostawiają jakieś pachołki po...
Wiesz co, może na trafik zostawimy, jakbyśmy tam mieli chodzić czy coś.
O, przydadzą się na pewno.
Na razie zostawmy je, nie?
Ja chciałem je w przedzie zostawić ogólnie.
Nie, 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 nie. Że nie wszędzie. No wszędzie. Pójdzie tobie do garażu. Nie żartuję, do malucha wrzucę. W maluchu jeszcze mam trochę miejsca.
Może jak wanie posprzątasz, to sobie dywaniki zrobisz.
Dobra. Kończymy, słuchajcie. Miłego wieczoru, dnia i poranka wam życzę i szukam pomocnika ogólnie. Chociaż na jeden dzień niech przyjdzie w tygodniu i posprząta mi wana. <laughs> Bo pracownik miesiąca jeszcze ma wolne. On za dużo zarobił ostatnio. Obliczyliśmy z Adrianem, że na początku umawiałem się z nim na 2 dni w tygodniu. Później zaproponowałem mu 5 dni w tygodniu i on tego nie ogarnął. On zrobił za dużo dni i teraz musi wziąć wystarczająco wolnego, żeby mu się w kalendarzu zgodziło, że 2 dni dalej w tygodniu jest. Także słuchajcie, no, to jest zagadka, co ten pracownik miesiąca ma w głowie. Darek, jeżeli nas oglądasz, to zadzwoń.
Pozdrawiamy. Odezwij się!
Odezwij się. No, miłego wieczoru, dnia i poranka. I trzeba coś zjeść. Pa!